Tak, dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. Krótki filmik, taki pokazowy y, z tematu przygotowania do lęgów. Jak widzicie, przygotowaliśmy sobie już y, zeszłoroczne miski. Miski są doskonale umyte, jak widzicie, czyściutkie i zdezynfekowane. Oczywiście do tych misek, i to jest bardzo ważne, idzie wkładka, wkładka firmy Leoni i Brat. Tak to u nas zawsze jest robione. Ten film nie ma poniekąd na celu reklamowania y, tych wkładek, moi drodzy, bo te wkładki, wydaje mi się, że ich nie trzeba reklamować, a każdy też te wkładki już zna. Są one znane, wydaje mi się, już na całym świecie, ponieważ y, pan Bartczak bardzo dobrze y, rozkręcił y, tutaj tą kwestię i tu nie chodzi o sam biznes, ale o to, że gołębie są bardzo fajnie tutaj, że tak powiem, przygotowane do tego, żeby składać tu jajka i wychowywać młode w tych wkładkach, które spełniają swoją rolę w stu procentach. Ten film tutaj kieruję do tych kolegów, którzy będą zainteresowani zakupem gołębi, żeby też moich gołębi z mojej hodowli, z hodowli Team Cieszyk Fus, dlatego żeby byli też po prostu pewni, że dbamy o to, żeby gołębie wychowywały się w jak najlepszych warunkach. Ja ostatnio bardzo dużo filmików wrzuciłem. Wrzuciłem też teraz ostatnio post, y, gdzie jeden przygodny młody nam się tutaj wykluł, jest już zaobrączkowany. Ten gołąbek jest również do odstąpienia dla początkujących hodowców. Y, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wyniki i te kwestie, ja tłumaczył się tutaj w tym temacie nie będę. Y, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udało mi się skoczyć z poprzedniego roku, czyli z roku dwa tysiące dwudziestego o dwadzieścia sześć oczek do góry. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry wynik. Natomiast i tak bardzo, bardzo nie przykładałem się wtedy do lotów, ponieważ nie miałem na to czasu. Teraz także nie mamy na to zbyt wiele czasu, natomiast gołębie są u nas wychowywane zawsze najlepiej, jak tylko potrafimy. Miski zdezynfekowane, do misek idzie wkładka. Teraz obecnie gołębie są, y, mają kurację przygotowawczą do lęgów. Są podawane środki, które mają zabezpieczyć i wykorzenić ewentualne pasożyty i drobnoustroje z organizmu gołębia, dlatego też y, dbamy o to jak najlepiej, jak najbardziej potrafimy, tak żeby gołębie, które będziemy chcieli ewentualnym hodowcom sprzedać, które też będziemy chcieli sobie zostawić, żeby były w jak najlepszym zdrowiu. Także temat przygotowawczy dzisiaj: mycie misek lęgowych, jak widzicie, zdezynfekowane, wymyte, piękne, aż się świecą, można z nich nawet jeść zupę. <laughs> Także tak to u nas wygląda hodowla Team Cieszyk Fus. Teraz w tym roku na pewno nie będziemy mieli czasu na lotowanie, ale zapraszamy chętnych hodowców do zakupu naszych młodych gołąbków.